Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o sytuacji niepełnosprawnych w III Rzeczpospolitej Polskiej oraz o nowej ustawie, o nowym świadczeniu, które ma być dla nas niepełnosprawnych uchwalone przez obecny rząd. Moi drodzy, jak zwykle podeprę się drugą komórką. Ja nazywam się oczywiście Artur Kozieł i przeczytam Wam artykuł pani Anny Gomułki co w zdrowiu.pl. Oczywiście ten link będzie w opisie. Jak i również link do konferencji pana Bosaka w tej sprawie, co on o tym sądzi. Przeczytam Wam artykuł, bo myślę, że to jest dość istotne oraz powiem swoje wnioski na temat, jako że mam dziecięce porażenie mózgowe w stopniu umiarkowanym, czyli tak zwaną drugą grupę, co ja o tym sądzę. Nowe świadczenie wspierające dla osób z niepełnosprawnością bez względu na wiek, dochód, a także możliwość dorabiania do świadczenia pielęgnacyjnego dla opiekunów tych osób, zapowiedział we wtorek premier Mateusz Morawiecki. Rząd przyjął ustawę w tej sprawie. O co chodzi? Świadczenie ma wynieść maksymalnie 3176 zł i 88 groszy. Skorzystać z tego rozwiązania będą mogły osoby z niepełnosprawnościami bez względu na wiek i osiągany dochód. Wsparcie będzie przysługiwać niezależnie od innych form wsparcia. Osoby, które mają prawo do renty socjalnej, będą mogły ją pobierać. Nadal będą mogły ją pobierać. Przepraszam. Co więcej, opiekunowie osób z niepełnosprawnością będą mogli dorabiać do świadczenia pielęgnacyjnego. Zaraz powiem, ile ono wynosi. Wprowadzimy nowe świadczenie bezpośrednio do osób z niepełnosprawnościami, które mają największą trudność w samodzielnym funkcjonowaniu, bo jak wiemy, są różne stopnie niepełnosprawności. Są dokładnie trzy. Znaczny, umiarkowany i lekki. Wyniesie ono nawet 200% renty socjalnej. No niby świetnie, czyli około 3200 zł. To nasze nowe świadczenie, które wydyskutowaliśmy podczas wielu debat ze środowiskami osób z niepełnosprawnościami, powiedział premier Mateusz Morawiecki podczas wtorkowej konferencji prasowej w Warszawie.
Możliwość wyboru. Jeżeli podopieczny nie wybierze własnego świadczenia wspierającego, to jego opiekun będzie mógł otrzymać zmodyfikowane świadczenie pielęgnacyjne. Będzie ono w dotychczasowej wysokości z możliwością dorabiania do wysokości 50% minimalnego wynagrodzenia, czyli około 20 tysięcy złotych rocznie. I na chwilę się tu zatrzymajmy. 20 tysięcy złotych przez 12 wychodzi 1666,666666666 i kończy się na siódemce. Zaokrąglimy to, że to będzie 1666 zł. Tyle będzie mógł sobie dorobić opiekun osoby niepełnosprawnej. Wracam do artykułu. Świadczenie, które wprowadzimy, jest przede wszystkim upodmiotowieniem osoby z niepełnosprawnością, ale także zapewnieniem tych, którzy dotychczas sprawowali nad nimi opiekę, możliwość niezależnego życia. Często powrotu do pracy, powiedział Paweł Wdówik, wiceminister rodziny i polityki społecznej i pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych. Kto panu, panie Wdówik, do cholery jasnej wróci zarabiać za 1600 zł na rękę? Jak podkreślali podczas konferencji przedstawiciele rządu, w sumie w tym roku wsparcie osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin przeznaczone zostanie ponad 40 miliardów złotych. Przy czym ta kwota obejmuje również dotychczasowe rozwiązania, w tym m.in. świadczenia pielęgnacyjne, zasiłki dla opiekunów, zasiłki pielęgnacyjne, renty socjalne. Śmiało możemy powiedzieć, że dzisiaj tworzymy historię we wspieraniu osób z niepełnosprawnościami. Ta ustawa o świadczeniu wspierającym to przede wszystkim wdrożenie Konwencji Praw osób o prawach osób niepełnosprawnych, to też realizacja strategii na rzecz osób niepełnosprawnych, którą 2 lata temu przyjął nasz rząd, podkreśliła minister rodziny i polityki społecznej Marlena Maląg.
I teraz najlepsze, nowe przepisy, projekt ustawy o świadczeniu wspierającym, który we wtorkowym posiedzeniu przyjęła Rada Ministrów, zakłada wprowadzenie nowych rozwiązań. Kwoty świadczenia będą powiązane z wysokością renty socjalnej, która wynosi do 1588 zł i 44 grosze. Wsparcie będzie przysługiwać od wysokości 50 do 200% renty socjalnej. I okej, podzielone to jest etapami. Etap pierwszy od 1 stycznia 2024 roku. Świadczenie osób ze znacznym stopniem niepełnosprawności, czyli ok. Etap drugi od 1 stycznia 2025 roku. Tacy jak ja mogą nagle dostaną. Przy pierwszym poziomie, przepraszam, zapomniałem zaznaczyć, to będzie 200%. Przy drugim poziomie, czyli stopniu umiarkowanym, będzie wynosiło 100%, a przy trzecim, ostatnim etapie, który wejdzie za rok następny, czyli od stycznia, 1 stycznia 2026 roku, będzie wynosiło grupa trzecia, czyli lekkie 50%. Moi drodzy, co ja mogę na ten temat rzec? Dla mnie jako osoby niepełnosprawnej na rencie socjalnej, której wysokość wynosi na rękę, podam wam to na rękę, jak i również świadczenie pielęgnacyjne, zasiłek tak zwany wynosi, moi drodzy, wynosi, moi drodzy, przepraszam bardzo, świadczenie pielęgnacyjne, czyli tak zwany zasiłek pielęgnacyjny, wynosi, moi drodzy, 215 zł i 84 grosze. Przelecimy do marca, pokażę Wam, ile na rękę wynosi tak zwana renta socjalna drugiej grupy.
Moi drodzy, żeby nikogo nie skłamać, bo nie o to chodzi. Pokażę wam, powiem wam, ile dostałem w marcu, bo to będzie bardziej obiektywne, bo w kwietniu była tak zwana trzynastka. Moi drodzy. Renta socjalna na rękę wynosi po rewaloryzacji dokładnie 1445 zł i 48 groszy, jako że mam drugą grupę inwalidzką, o czym już powiedziałem. Więc dołóżmy sobie 1445 zł. Plus 215, o ile dobrze pamiętam, przecinek 84. Łączny dochód ze wszystkim mój miesięczny wynosi dokładnie 1661 zł i 32 grosze. I teraz, drodzy rządzący, niech ktoś z was spróbuje za to przeżyć miesiąc. Rewelacja. Dodatkowo, jakbym chciał sobie dorobić, jako że mam drugą grupę inwalidzką i mogę pracować w warunkach pracy chronionej, nie mogę przekroczyć pewnego dochodu, ponieważ renta socjalna, jeżeli przekroczę ten dochód, będzie mi obcinana. Tak wygląda, moi drodzy, pomoc osobom niepełnosprawnym w Polsce.
Jeżeli rząd chciał pomóc osobom niepełnosprawnym, to powinien, po pierwsze, jeżeli już chciał wprowadzać jakieś nowe świadczenie, choć moim zdaniem to jest zupełnie niepotrzebne, bo wystarczyłoby zwolnić taką rentę socjalną, zrobić niezależną od dochodu, jaki dany człowiek po prostu wypracowuje. I ludzie by sobie sami dali radę. Tak samo to świadczenie wystarczyłoby zwolnić z jakiegokolwiek dochodu, uniezależnić od jakiegokolwiek dochodu, jaki dany opiekun wypracowuje. Podam przykład i to zobrazuję przykładem. Ja jak jeszcze do niedawna się rehabilitowałem, słuchajcie, ja płaciłem 2 razy w tygodniu 120 zł za prywatnego rehabilitanta. Jak to policzyłem w miesiąc prywatnego. Zresztą pozdrawiam tutaj pana Grzegorza. Prywatnego rehabilitanta. Czyli miesięcznie wynosiło mnie to 480 zł. Doliczmy do tego turnusy rehabilitacyjne, rehabilitantów, szpitale, nie w szpitale, etc. A gdzie reszta? Gdzie światło, gdzie prąd, gdzie gaz? Gdzie jakieś multimedia? Mówię to, bo mówię o podstawowych rzeczach. Nie wymagamy luksusu. A na przykład, co się stanie, nie daj Boże, z taką osobą nawet jak ja, jeżeli jej opiekun prawny umrze, gdzie ta osoba wyląduje? I jeszcze jedno, rynek pracy, tak? Kochani, od 12 lat próbuję sobie znaleźć pracę tu w regionie. W ostatnich 3 miesiącach, kochani, to miałem 2 oferty pracy dostosowane niby do osób niepełnosprawnych. W ochronie i przy trawnikach. I to było wszystko. Na 3 miesiące. Dosłownie. A szukałem po rejonie Jastrzębie-Zdrój, Żory, Katowice i okoliczne miejscowości. Nie ma absolutnie nic. Słuchajcie, mam sąsiada niepełnosprawnego, który pracuje w zakładzie pracy chronionej, ale on ma no, z głową. To nie ma zatrudnień w ogóle. I takie osoby jak ja są skazane na po prostu wegetację. Więc jeżeli rząd pisze w swoich programach, że da parę stówek i to odmieni los opiekunów i osób niepełnosprawnych, to się myli. Bo naprawdę się myli. To jest chwilowe przygaszenie pożaru. Ten pożar znowu wybuchnie, znowu będą protestować, bo osoby niepełnosprawne obok przedsiębiorców są najbardziej zaniedbaną grupą, powiedzmy, nie wiem, społeczną, zawodową, branżową w tym kraju. Obok przedsiębiorców. Podam przykład kolejny. Staram się teraz o nowe orzeczenie, bo miałem na 5 lat. Słuchajcie, moi drodzy. I oczywiście te orzeczenie mogę złożyć no, na 30 dni, bo lekarz musi mi wypisać zaświadczenie lekarskie, które do tego jest potrzebne. Słuchajcie, dzwoniłem ostatnio do powiatowego zespołu orzekania o niepełnosprawności. Wiecie, ile teraz trzeba czekać na orzeczenie? Od 3 miesięcy do pół roku. Wszystko dlatego, że podczas wiadomej pandemii lekarzom nie chciało się pracować. A ja przypomnę tylko, że we Wrocławiu, jak była czarna ospa w 1963 roku, lekarze narażali życie. A wam nie chciało się zasuwać, bo jakaś zmutowana grypka to była. Po prostu ręce opadają razem z wiadomo czym.
Słuchajcie, i powiem tak szczerze, sytuacja osób niepełnosprawnych, jeżdżących na wózkach, ich opiekunów po prostu wygląda nędznie. Jeżeli opiekujesz się, czy jesteś osobą niepełnosprawną, ja nie mówię, że wszystkim, nie chcę generalizować żadnego przypadku, bo każdy przypadek jest w tym przypadku, masło maślane, przepraszam, indywidualny. Ale naprawdę takie jakieś danie parę stówek, czy danie 1000 złotych nie rozwiązuje problemu, bo ci opiekunowie i inni nie mogą tak naprawdę zarobić, pójść do pracy, chyba że pójdzie na pół etatu i sobie dorobi. No, rząd wspaniałomyślnie o tym pomyślał. Ale po prostu to jest jeden wielki idiotyzm. Ta ustawa jest jednym wielkim idiotyzmem. Bo daje się parę stówek, ale nie możesz zarobić, nie wiem, dorobić. Nie, dorobić będziesz mógł, ale nie będziesz mógł zarobić na turnus rehabilitacyjny dla swojego dziecka, bo jak przekroczysz dochód, to ci albo obetną, albo zabiorą. Bez sensu. Tak naprawdę tą ustawą będziecie nadal trzymać rządzący ludzi na uwięzi. Oczywiście propagandowo wszystko się będzie zgadzać, ale po prostu pokazuję wam, jak to z mojej perspektywy, jak to w moim przypadku wygląda. Jak to wygląda w przypadku tysiąca innych niepełnosprawnych. Dorosłych niepełnosprawnych, którzy tak jak ja chcą pracować, a po prostu nie mogą tego zrobić, bo albo rynek pracy nie jest przystosowany i nie chodzi tylko o bariery architektoniczne, ale o podejście do pracodawców do osób kalekich z niepełnosprawnością. To jest po prostu dramat, bo nie pozwala nam się na samodzielną egzystencję. Z drugiej strony pozwala nam się na wegetację. Bo tak jak mówię, no jest po prostu bardzo ciężko.
I tak naprawdę opiekunowie i osoby z niepełnosprawnością są zdane na samych siebie i na swoich opiekunów. Na nic więcej. Co potem będzie dalej? Jeden Bóg raczy wiedzieć. Kochani, ode mnie to na tyle. Ja oczywiście odpowiednie linki zamieszczę w opisie, bo mi nie chodzi o to, żeby rąbać ten rząd, żeby jechać po tym rządzie, tylko moim zdaniem po prostu to nie jest rozwiązanie problemu, a tylko jego przygaszenie. Ten problem będzie się tlił. Po prostu, bo nie ma systemowych rozwiązań, które by pozwoliły na takim osobom jak ja, na wyjście z izolacji, na podjęcie normalnej pracy, normalnego zarobkowania. Nie ma na to szans. I dopóki na przykład te dwa rozwiązania, o których już tu wspomniałem, żeby uniezależnić rentę socjalną, która ma dopomagać, rzecz jasna, od zarobku takiej osoby, żeby ona mogła na przykład, nie wiem, jeździć na wózku, żeby ktoś ją, nie wiem, pomógł jej wejść do wanny, tak? Żeby ona mogła utrzymać samodzielnie mieszkanie, żeby ona mogła płacić, nie wiem, gaz, wodę, światło, jakieś jedzenie, prawda? Jakieś multimedia minimum, bo wiadomo, w jakich czasach dzisiejszych żyjemy. Ja nie wymagam cudów, ale uwierzcie mi, że nie jest kolorowo, tak jak wam rząd mówi. Jest dużo, dużo gorzej. Kochani, naprawdę zostawiam wam te linki w opisie i pozdrawiam was ciepło i serdecznie oraz życzę wam miłego weekendu.